Every day you make mistakes, but heroes know that's what it takes to find themselves, to save a friend, discover true love in the end. When you're down, you close your eyes, build a raft of all
Witajcie kochani w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś jest mega, mega ważny dzień i niekoniecznie nawet tak dla nas, chociaż oczywiście dla nas też, ale dla naszych przyjaciół Marcina i Kingi. I tak naprawdę dziś jest dzień, który miał wpływ na nasze życie bardzo długi czas, to po pierwsze, a po drugie, przez który tutaj w ogóle jesteśmy, przez który w ogóle przyjechaliśmy do Włoch, przez który jesteśmy w Toskanii, mianowicie dzisiaj, 7 lipca, Marcin i Kinga biorą tutaj ślub. Aż mam ciarki, jak to mówię. Biorą ślub w Toskanii, w przepięknej scenerii, w gronie tak naprawdę 2, 4, 6, w gronie tak naprawdę 9-osobowym i nam dane jest tutaj z nimi być. Krystian jest Marcina świadkiem, Karolina jest świadkową Kingi, czyli jej przyjaciółka i plus osoby towarzyszące, czyli ja jestem z Krystianem, Karolina jest ze swoim mężem, Nadia oczywiście nasz nieodłączny członek rodziny, no i mamy fotografa, czyli Oskara, który również przyjechał tutaj specjalnie na sesję ślubną do Toskanii dla Marcina i Kingi. To wydarzenie jest jeszcze bardziej niesamowite i znów mam ciarki, jak o tym mówię, ponieważ nikt o tym ślubie nie wie. Kinga i Marcin chcieli przeżyć to na maksa dla siebie, na maksa po swojemu, stąd taka decyzja, że są to Włochy, Toskania. Tylko my, bez całej rodziny i tak jak mówię, nikt o tym ślubie nie wie. Po raz pierwszy mam taką sytuację, że film, który w tym momencie oglądacie, wrzucam dużo później niż po pierwsze został nagrany, a po drugie wcześniej wrzucam filmy, które były nagrane później, czyli na przykład za parę dni jedziemy do Rzymu, do Wenecji i te filmy już oglądaliście, a my teraz tutaj, będąc w Toskanii, przeżywamy to, co się dzieje. Dodam jeszcze, że tworzę tutaj dwa filmy. Jeden z nich to będzie vlog dla Was, czyli tak jakby z naszej perspektywy ten ślub, a drugi film tworzę typowo dla nich. Nie mają kamerzysty, więc ja tutaj dzisiaj wykorzystam troszeczkę ten aparat, tą kamerę i pobiegam sobie, zrobię to, co kocham najbardziej i stworzę dla nich taki typowo już może teledysk, mini, mini teledysk ślubny, a ja lecę na dalsze szykowanie się z panią młodą i jej świadkową, także miłego oglądania.
your troubles out to sea.
Be the best that you can be. These things I wish for you. You, you.
13:34. Przypominam, że od 13 miałyście robić foty.
To robimy przecież cały czas, nie widzisz?
No, nie widzisz?
Ej, ja chcę takie zdjęcie, jak my się tu malujemy i w tle leci jakiś tutorial makijażowy. Dzień dobry.
I bukiecik.
Piękny, super.
Wstawię do wody. A to jest to zielone później na...
Tak.
Do dekoracji.
Jak się ciebie pytałam, czy będziesz miała bukiet, to powiedzieli, że nie. Ale to było z rok temu.
Mówiłam?
A gdzie jest Dzidzia?
Się, że taką z nimi Śpi Dzidzia.
Śpi.
A to tam siedzi.
Tam.
Tak.
Muszę powiedzieć, że czuję się bardzo dobrze. Jestem mega szczęśliwy, że jesteśmy właśnie tutaj, w takim składzie, w jakim jesteśmy. No i cóż no, działamy, bawimy się. Ahoj przygodo!
Ze mną?
Tak, a to moja przyszła żona.
Dobra.
Always listen to your heart. Make your thoughts a work of art. Climb a mountain if you like, but come back down with more than pride. These things I wish for you.
Widzowie, słyszycie właśnie urok Toskanii, cykady nad cykadami.
Jak nałożyłeś? Jeszcze raz. Świadku!
Może być na Małysza tak samo.
To jest ten strój, który wam pokazywałam samą nazwę sklepu, że kupiłam sobie coś właśnie na ten wyjazd. I Krystian, możesz się też pokazać, bo wyglądasz przepięknie.
Tak.
Nie wiem, czy o facecie się tak mówi, że wygląda przepięknie, ale bardzo mi się podoba, jak wyglądasz. O.
I to cała rozkmina była moja, zero twojej ingerencji, całkowicie moja.
Tak, sam to wymyślił.
Tak. Spodnie zmieniałem, bo miałem takie mocno oliwkowe.
A jednak takie na jasne i...
Jesteśmy cali na beżowo, Nadia też ma beżową sukienkę.
Tak. Smutna beżowa rodzinka.
Dokładnie. Jeszcze tylko kucyczki i jedziemy.
Kucyki?
Ja nie wiem, czy to tak ma.
Warkocze?
Jak warkocze, kucyki.
No, kucyki, kucyki.
To takie ma wisieć po prostu.
Tak?
Dobra, jedziemy, no.
I czas, bo nas czas goni.
Przecież trzeba wziąć jej jakieś rzeczy do torby, trzeba torbę spakować. Trzeba wziąć ten statyw, telefony. Tak chcemy?
Tak, jak słodko.
Tak, nie lepiej jakbym miała całe związane?
No. Nie, słodko tak też jest bardzo.
No to jedziemy.
When the morning's standing at your door,
Jakoś wszystko dla mnie to po prostu nie dociera, że mój młodszy braciszek bierze ślub.
Dziś jest ten dzień. Dziś jest ten dzień i kurczę, niesamowite. Z tyłu z nami jest Oskar, śmiejemy się, że team foto-wideo trzyma się razem na ślubach. <laughs> Ja sobie tutaj za bardzo przepisuję tytuł kamerzysty, no ale no cóż, no pierwsza zguba.
Nie, tam jest druga.
Hej, za chwilę będzie tutaj.
To jest niesamowite, co tu się dzieje.
My dear, life won't wait, my dear, don't be late.
Uroczyście ogłaszam, że pan Marcin i pani Kinga wstąpili w związek małżeński.
When the day is longer than the night, the road ahead is clear and in the light. Don't be late, my dear. Life won't wait, my dear. Don't be late. Don't be late.
Już widzę, że wesele się odbywa. Mami! Tam są, co robią? Buzi! Buziaczek dacie? Pięknie!
When the evening falls across the land,
<laughs> To dostałyśmy?
And your lover's reaching you the hand. Don't be late.
Jesteśmy, znaczy my, nie my, my już jesteśmy 3 lata, ale tak, jest już po ślubie i to było coś pięknego.
Ale my też przeżyliśmy to bardzo.
Nie spodziewałam się, że tak to będę przeżywać, a tu
Zwykłe ceremonie mamy tak oklepane, już wszystko wiemy, jak tam każdy przebieg, a tu dla nas było totalnie wszystko nowe.
tak, totalnie coś innego. Nie mieliśmy pojęcia, co było mówione, co będzie mówione, dopóki pani nie zaczęła tłumaczyć. Fajnie coś takiego przeżyć, nie?
Już mama?
Już mama. Mamo, mamo, mamo.
I jak? Gotowi na wyżerkę? <laughs>
Restauracja pod Złotymi Łukami, impreza weselna!
Tak jest.
Państwo młodzi zapraszają!
Tak jest.
Zawsze chciałam iść do Maka po ślubie, no po swoim nie poszłam, ale po czyimś też spoko. Rosół i schabowy poprosimy.
Jakieś zestawy może, albo coś podobnego?
Chcesz to samo?
No.
Ja powiedziałem masło na...
To?
Difficult, I never really know what is going on. Let me know what I already don't, I'd be grateful. Yeah, we'll talk when you're ready. I have heard one too many of your sad little stories, and I'm over it now.
Ostatnie ujęcie w tych pięknych strojach, dlatego że poza
Tak. Na część... No dobra, to mów. Będę uzupełniał, tak?
ślubem w urzędzie za 15 minut odbędzie się tutaj.
Ślub humanistyczny i swoją własną przysięgą będą sobie ślubować miłość.
I myśleliśmy, że wszyscy zostajemy w tych strojach, ale okazało się, że...
Okazuje się, że część... <laughs> Dobra.
<laughs> Ale okazuje się, że wszyscy się przebrali na taką luźniejszą wersję.
<laughs> Także... Więc część imprezowa jest już w luźnym stylu.
Bardzo dobrze, bo ja w tym kombinezonie za dużo zjeść nie mogę. <laughs> A za chwileczkę będziemy tutaj ucztować, więc lecimy wskoczyć w coś luźniejszego i co? I idziemy na ślub humanistyczny.
I bawimy się.
Kurczę, jeszcze nigdy w życiu nie byłam na ślubie humanistycznym, więc ciekawa jestem, jak to w ogóle będzie. Znaczy, wiem, jak to wygląda, bo widziałam na filmach, ale nigdy w życiu nie brałam w czymś takim udziału, więc jestem ciekawa, jak to wygląda faktycznie na żywo, a wśród przyjaciół to już w ogóle coś niesamowitego. W ogóle dzisiejszy dzień to jest coś niesamowitego, zacznijmy od tego, bo nigdy w czymś takim nie braliśmy udziału, więc wszystko, co dzisiaj się dzieje, to jest dla nas nowość.
Tak.
No poza McDonaldem, ale też nie w takich strojach, nie? <laughs>
Wow, wow, wow!
Widzisz? Jeszcze 2 dni temu się zastanawiałam, czy zostawiać tą sukienkę. A dziś
Jest boss. Świetnie to wygląda. Piękna Toskania, cudowna żona. Oj.
Idziemy na ślub humanistyczny. Idziemy! Idziemy!
Wysmarowałem ją na komary.
Super!
Bardzo się cieszymy, że jesteście wszyscy z nami i mamy tutaj najwspanialszych przyjaciół ze sobą.
Tak.
I że możemy spędzić z wami cały ten dzień. Dziękuję ci, że zgodziliście się tutaj przyjechać.
Niezastąpioną ekipą po prostu, z którą tylko takie rzeczy można.
Tak.
Dzięki której takie rzeczy właśnie można organizować.
Z kim jak nie z wami.
I'm a pain, I know, tearing things to bits and pieces, but I haven't won until you are whole again. Lay down your weapons, I'll do the same. Let us just for a minute lay off the stupid game.
Dobry jest.
I'll be your safe house. I'll face your fears. Promise you will do better. Lay down your weapons, lay down your weapons, dear. Sun is setting fast now.
Wygrał! Wygrał!
Maciej,
Turn into yet another fight. Still, I think we've untied quite a few of these knots and tangled ribbons. Put our minds at ease.
Co to jest?
I know,
Wow, co to?
Chcieliśmy wam jeszcze raz bardzo podziękować. Strasznie się cieszymy, że tu jesteście. I niech chwila trwa. Zdrowie.
but I haven't won until you are whole again.
Całujemy się, szybko, szybko, wszyscy.
Lay down your weapons, I'll do the same. Let us just for a minute lay off the stupid games. I'll be your safe
Długopis. Będziemy coś podpisywać? O ja!
Promise you will do better. Lay down your weapons, lay down your weapons, dear.
Zobaczymy, jak dobrze nas znacie.
O ja!
<laughs> Teraz się okaże.
Teraz już wiem, dlaczego padło hasło, czy lubimy zegarki w samochodzie.
Oskar, rozpakowywuj!
Teraz, Jak ja będę mieć 100%, to znaczy, że no.
Otwieraj! To jest, to tak.
Przeznaczenie.
Kto rozwiąże pierwszy?
Musicie ze sobą konsultować, bo na przykład jedna strona może lepiej znać Marcina, a druga mnie.
Tak, tak.
Lecimy.
I never understood a word they said.
Nie no, przecież było w przysiędze, jak ty słuchasz? Kinga mówiła.
Faktycznie.
Pamiętaj, jaka jest nagroda, Karol.
Boże!
Ja dalej nie wiem jak.
No, wszystkie prawidłowe odpowiedzi.
Ile ja to kleiłam, żeby się zgodziły wszystkie litery.
Jestem dumny z ciebie.
Why don't you stay? Oh, stay, 'cause I could really use a friend. Why don't you stay? Please stay, 'cause my heart really needs a mend. Somewhere, somehow, I guess I lost it all. Stay, stay here with me. Why don't you stay? Oh, stay, 'cause I could really use a friend. Stay, please stay, 'cause my heart really needs a mend. Somewhere, somehow, I guess I lost it all. Stay, stay here with me.